Cześć Michał.
Cześć Paweł.
Wartość rezydualna. Co to jest?
No, wartość samochodu po jakimś czasie i przebiegu.
Mhm.
Czyli to, co odzyskamy z samochodu, który kupimy i użytkujemy, a potem chcemy go sprzedać.
Tak jest. Dzisiaj porozmawiamy sobie o wartości rezydualnej w kontekście aut elektrycznych.
Elektrycznych? Dlaczego? Tak?
Nie wiem, tak wyszło.
Okej.
No i jak to wygląda twoim zdaniem?
Całkiem nieźle.
Gdyż?
Mamy, mamy dwie grupy samochodów, tak bym powiedział, jeśli chodzi o wartości rezydualne. Czyli jest taka grupa tych nowszych samochodów, która póki co trzyma poziom, powiedzmy, mm, bardzo podobny do wartości rezydualnej do samochodów używanych we flotach.
Mhm.
Czyli utrata wartości na poziomie między, powiedzmy, trzydzieści pięć a czterdzieści procent w ciągu trzech lat i w jakimś założonym przebiegu czterdzieści pięć do sześćdziesięciu tysięcy kilometrów.
Mhm.
I to są te auta nowsze, te, które się pojawiły w ciągu ostatnich oczywiście tych trzech lat. Czyli bym powiedział trochę druga generacja elektromobilności. Oczywiście to nie jest żadna formalna generacja, to jest takie, takie sformułowanie trochę ukute na podstawie tego, co widzimy na rynku motoryzacyjnym. Jest też ta pierwsza generacja, czyli te samochody, które się pojawiły wcześniej. No oczywiście nie możemy teraz mówić o wartości rezydualnej po trzech latach, bo te samochody dzisiaj mają pięć, sześć, cztery lata.
Mhm.
I to są samochody, które jako pierwsze, można powiedzieć, próbowały zelektryfikować drogi Europy, czyli Nissan Leaf pierwszej generacji, czyli Skoda Citigo, Volkswagen Up. Co ciekawe, Skoda Citigo traci mniej na wartości niż Volkswagen Up, który jest bliźniakiem.
Tak, ale wiesz,
I teraz, pozwól, że dokończę tą myśl, a potem sobie porozmawiamy. I te samochody tracą na wartości znacznie więcej, bo trzy lata to jest dla nich pięćdziesiąt procent utraty wartości. I to nie wynika moim zdaniem wcale z tego, że te samochody są jakieś specjalnie złe, tylko po prostu technologia, w której zostały zbudowane, albo ich parametry właściwości użytkowe są już dzisiaj niewystarczające dla tego, co, czego oczekują klienci. Czyli powiedzmy Nissan Leaf jeden z tą mniejszą baterią, czyli dwadzieścia dwa kilowatogodziny chyba pojemności, on dzisiaj e, już po prostu się zestarzał funkc- funkcjonalnie i dlatego ta utrata wartości jest bardzo duża.
powinienem się z tobą zgodzić, bo to wszystko prawda, co mówisz, ale wyjątkiem właśnie jest ten wspomniany przez ciebie Leaf i, i trójka, które właśnie nie tracą aż tak bardzo dużo na wartości.
Ale? I trójka tak.
Przejrzyj sobie ogłoszenia na... Poczekaj. Dobra, ty mów, a ja sobie zerknę na, na Otomoto na przykład.
Nie, bo, bo to ogłoszenia to, ogłoszenia to jedno, a wartość rezydualna to drugie. One trochę nie zawsze idą w parze ze sobą. Faktycznie i trójka jest takim samochodem, który trochę wyprzedził epokę.
Mhm.
Pamiętasz, jak kilka lat temu, to dobre kilka lat temu siadaliśmy za kierownicę i trójki, no to to było duże wow. Po pierwsze, du- duże wow dla niektórych kierowców.
Tak. Do dzisiaj jest duże wow dla niektórych kierowców.
Po pierwsze, moim zdaniem w ogóle designersko ten samochód się wcale nie zestarzał. Aż żal, że prze- Produkcja się skończyła.
Mhm.
Sama filozofia budowy samochodu B M W i trzy, czyli wykorzystanie materiału z recyklingu dobrej jakości, bo to wszystko było super fajnie zrobione w środku, właściwości jezdne, no perfekcyjne, przyspieszenie fenomenalne, zasięg całkiem okej, jak na tamte czasy, ale i na dzisiejsze czasy.
Mhm. Mhm. Wiesz co, nawet na... inaczej. Dzisiaj już bym pewnie trochę marudził. Mi bardzo szkoda to, co powiedziałeś, że produkcja i trójki została wstrzymana, dlatego że jeżeli chodzi o właśnie o design, o styl, o wygląd, on wciąż wyprzedza wiele aut elektrycznych, które zaczynają się dopiero pojawiać na rynku, więc jest dużo ładniejszy. Jedyne, co ja bym dał tam rzeczywiście e, mocniejszą baterię.
No tak, ale to też były, warto, były dwa modele, zdaje się, jeden był z mocniejszą baterią, no i był jeszcze i trzy S, który tam miał e, trochę inny parametr jazdy, był taki trochę usportowiony.
Mhm. Tak.
To nie była wersja M, ale taki może przedsionek, przedszkole M.
Mhm. Pamiętam, że jak jeszcze żyło Innogy Go, <laughs> to trzydziestkę można było wypożyczyć.
M czy S. Tak. No i dobra, no ale mamy te samochody takie, bym powiedział, bardziej pospolite, które no dzisiaj, no wiesz, no samochód, jeżeli chcesz kupić pięćdziesięcio, kilkuletni samochód za pięć, nie, za pięćdziesiąt parę tysięcy elektryczny, no to adekwatny spalinowy kupisz za dwadzieścia pięć, a ten elektryczny ma sto dwadzieścia kilometrów zasięgu.
pięćdziesięcioletni?
No i to jest właśnie ta, to starzenie się funkcjonalności. To jest tak, jak technologia pojawia się na rynku. To jest trochę tak, jak było z matrycami w telefonach komórkowych. Zobacz, że na początku to były bardzo słabe matryce, potem te matryce były całkiem okej, potem już były, jeśli chodzi o megapiksele, takie trochę odjechane w kosmos. No to już w ogóle wartości, które są, które są nienormalne, jeśli chodzi o przes-, przesadnie duże, tak?
Mhm.
sześćdziesiąt megapikseli, tak? A teraz wróciliśmy do tych takich standardowych matryc dwadzieścia megapikseli, czy mniej, czy odrobinę więcej i to jest wszystko okej. Myślę, że podobnie będzie z bateriami, czyli znowu myślimy poprzez funkcjonalność i dostarczamy do klienta taki samochód, jaki potrzebuje. I ten samochód będzie się starzał zdecydowanie wolniej, bo ta technologia się trochę ustabilizowała. Oczywiście w elektromobilności ciężko mówić o ustabilizowanej technologii, bo spodziewam się, że jeszcze funkcjonalnie będziemy iść do przodu przez najbliższe trzy lata, a potem osiągniemy pewien pułap, tak jak któryś z modeli omawianych ostatnio samochodów, że będzie dostępny, mm, będzie dostępny z kilkoma rodzajami, że wyposażenie będzie zależne od, od wyznacznikiem wyposażenia będzie wielkość baterii dopasowana do tego, ile chcemy przejechać, tak? Czyli zasięg.
Mhm, mhm.
Któryś z tych nowych Volkswagenów tak będzie miał, tak?
Czyli y, kluczowym aspektem wyboru samochodu ma być zasięg, tak?
W tym przypadku tak, że będzie wersja wyposażenia uzależniona od, od zasięgu, czyli inaczej nieuzależniona. E, tą główną cechą będzie zasięg, pojemność baterii.
Mhm.
Więc wracając, starsze samochody elektryczne zestarzały się funkcjonalnie szybciej, mniejsze baterie, no, no one też inaczej wyglądały, ale jakby to jest kwestia, kwestia wtórna. Mniejsze baterie, przez to użytkownicy niechętnie na nie patrzą, a i te samochody po prostu szybciej tracą na wartości. Natomiast samochody, które dzisiaj spotykamy na drogach, które dzisiaj możemy kupić, one mniej więcej póki co trzymają wartość jak typowe samochody flotowe, no tylko są oczywiście dużo droższe i to jest kolejny problem, bo jeżeli dzisiaj kupimy samochód, nie wiem, za sto tysięcy złotych i on straci na wartości czterdzieści tysięcy, To znaczy, że stracimy na nim czterdzieści tysięcy, proste, tak? Znaczy straci na wartości czterdzieści procent, stracimy czterdzieści tysięcy. Jak kupimy elektryka za dwieście pięćdziesiąt, no to straci na wartości czterdzieści procent, czyli to już będzie sto pięć tysięcy, tak? Więc tutaj jest rozjazd. No ale to oczy-, oczywiste. Czym większa wartość samochodu, tym ta, ta bardziej bolesna jest ta strata wyrażona w walucie.
Dobrze. Dużo powiedziałeś.
A się nagadałem.
Jeździsz obecnie I D cztery, prawda?
Tak.
E, ona jest finansowana?
Tak.
Tak. Masz tam wykup.
Tak.
I teraz e, co proponował instytucja finansowa, czyli tam pewnie leasing, e, a jaki masz, na jakim poziomie masz wykup i czy to rzeczywiście trochę się zmienia? Wiesz, do czego zmierzam? Że mm, no nie wiem, wysoki wykup jest opłacalny teraz, czy nie? Czyli niska wpłata własna, powiedzmy stała rata i później wysoki wykup.
Wiesz co,
Dla klienta być może się to opłaca, ale czy to się w takim razie opłaca dla instytucji finansującej w przypadku samochodów elektrycznych?
no to jest trochę akurat, akurat ten samochód, którym jeżdżę, jest finansowany przez, przez instytucję związaną z importerem czy z producentem, więc na pewno to im się opłaca.
Mhm.
No wiesz, no nikt nie, nie, nie robi biznesu za darmo. No to by było nieracjonalne.
Mhm.
Natomiast dla klienta, dla klienta, który trochę nie wierzy w elektromobilność albo ma obawy, co się stanie z baterią, co się stanie z tym samochodem za te trzy lata, to to jest bardzo dobra oferta. Jest też taki trend, żeby te samochody wynajmować na krócej, na rok na przykład. I wtedy kierowca zupełnie się nie przejmuje tą utratą wartości rezydualnej. On tak naprawdę spłaca tą utratę, ale jednocześnie przyzwyczaja się do elektromobilności.
Ale mówimy o wynajmie, nie o kupnie. W wypadku wynajmu.
O wynajmie. No tak, ale wiesz, no, pokłosiem czy jedną ze składowych rat jest tu utrata wartości rezydualnej.
Mhm, mhm.
No, ten samochód potem w jakiś sposób zostanie spieniężony, tak?
Chociaż, chociaż pojawiają się na rynku y, ciekawe oferty, takie, że możesz sobie wynajmować samochód przez rok czy przez dwa, a na końcu, tak jak w przypadku leasingu, y, masz opcję wykupu. Wiesz?
No zawsze masz opcję wykupu. Ona jest to.
No, ale ty, no dobrze, ale ja mówię o wynajmie takim, y, no brakuje mi teraz dobrej nazwy.
Czy takim sharingu trochę dla ciebie, takim, takim dedykowanym dla ciebie wynajmie.
Mhm, mhm, tak.
Mhm, okej. No dobra opcja, bo jak się bardzo przyzwyczaisz, że zakochasz się w swoim samochodzie, no to nie będziesz chciał go oddać, no to jak cię stać, to wykup.
Mhm. No dobra, ale zboczyliśmy nieco z tematu. Wróćmy teraz do tej drugiej opcji, do tej drugiej kategorii pojazdów, czyli tej nowej generacji. Jak tam wygląda opcja e, związana z wartością rezydualną? Jest utrata znacznie mniejsza, prawda?
Mówi się... Tak, jest utrata znacznie mniejsza. Mówi się, że ta utrata jest w okolicach powiedzmy od trzydziestu pięciu do czterdziestu procent. To średnio.
Mhm.
E, Przy samochodach, przy większości samochodów spalinowych ta utrata jest, e, jest podobna, bądź odrobinę mniejsza. Natomiast są takie modele, które tracą w ciągu trzech lat dwadzieścia parę procent.
Na przykład?
Na przykład hybrydy też.
Mhm. Okej, dobra, hybrydy dzisiaj zostawiamy.
Mhm.
E, ale teraz, bo bardzo...
No wiesz, hybrydy nagle zaczęły być modne w kontekście rozumienia eko.
Ba, ba, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Bardzo uogólniasz, znaczy my uogólniamy, mówimy samochody mm, elektryczne, a gdyby, gdybyśmy mieli się pokusić już o konkretne modele bądź konkretne marki, że ten na przykład traci więcej, a ten więcej, czy też jest za wcześnie, żeby o tym mówić?
Ja myślę, ja myślę, że rynek się jeszcze uczy.
Cały czas mówimy o elektrykach.
To są jakieś, to jest trochę, mam wrażenie, wróżenie z fusów. E, że trochę, trochę rynek jeszcze, wiesz, to też się rynek musi nasycić. I też rynek, i też ten model konkretny musi udowodnić swoją pozycję na rynku. Wiesz, bo tak, kiedyś było tak, że się mówiło, że Toyota jest synonimem jakości, ona trzymała cenę.
Mhm.
I to nie jest, wiesz, rok, dwa, tylko to są lata tego, żeby taką reputację zbudować. Dzisiaj, jeśli chodzi o bezawaryjność samochodów elektrycznych, no oczywiście mówi się, że one są prostsze, ale tak naprawdę nikt tego nie dotknął jeszcze. Tak? Wszyscy mówią, ok, zobaczymy, jak bateria się będzie sprawdzała. Głównie bateria, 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 zasięg po trzech latach.
Tak.
Czyli ta reputacja do tego, żeby ta większa, ta wartość rezydualna była wyższa, czyli spadek wartości był niższy, musi się zbudować. Czyli po pierwsze musi być ta masa tych samochodów na drogach i musi się wreszcie narodzić prawdziwy rynek wtórny. Dzisiaj ten rynek wtórny...
Czyli trzy pięć lat potrzebujemy jeszcze, żeby cokolwiek można było mówić, prognozować, oceniać.
Tak. Moim zdaniem Moim zdaniem tak. Dzisiaj, dzisiaj ten rynek jest bardzo płytki i znowu on raczej dotyczy, dotyczy pasjonatów, którzy, którzy kupują samochody z drugiej ręki elektryczne. Z drugiej strony pewnie powinniśmy spojrzeć, widzisz, nie przygotowaliśmy się do tego tematu tak jak powinniśmy, teraz tak, tak uważam, powinniśmy spojrzeć na rynek holenderski, gdzie te samochody elektryczne już mają drugie życie, czy mają drugiego albo trzeciego właściciela.
Mhm. Mhm.
I nawet spotkałem parę takich aut, które zostały przywiezione do Polski i właściciele bardzo sobie je cenią, bo są w bardzo dobrym stanie, z, ze stosunkowo niedużym przebiegiem, czyli powiedzmy trzy cztery lata, sześćdziesiąt siedemdziesiąt tysięcy. No i są w pełnej sprawności i zupełnie wystarczają do tego, żeby, żeby zapewnić funkcjonalność codzienną dla użytkowników.
Poza tym, wiesz, dzisiaj to też jest trochę trudne do oceny, bo przynajmniej jeżeli mówimy o rynku polskim, to sytuacja, czyli wojna w Ukrainie, e, trudniejszy dostęp do półprzewodników, czy wręcz ograniczony, dalej inflacja, to wszystko zaburza, zaburza e, możliwość takiego racjonalnego...
Rzetelnej oceny i faktycznie postawienia tej trafnej diagnozy na końcu i wyceny tego samochodu.
Mhm. To prawda. No dobrze, ale chciałbyś coś jeszcze do tego dodać?
A chciałbyś mnie jeszcze o coś zapytać?
<laughs> Chciałbym cię zapytać, gdybyś miał zalecać, na przykład ktoś się decyduje na zakup średniej klasy samochodu elektrycznego, ale rzeczywiście bierze pod uwagę z jednej strony cenę, z drugiej strony gdzieś tam jakość, zasięg i tak dalej. Okej, o tym dzisiaj nie rozmawiamy, ale też zastanawia się, jak najmniej na tym stracę za w perspektywie pięcioletniej. Co byś polecił?
Jeżeli, jeżeli masz możliwość, to wynajmij taki samochód na dwa lata. Z jakąś stałą ratą miesięczną, po prostu.
Mhm. No dobrze, ale jaki?
Nie jestem.
To jest kluczowe, jaki?
No to jaki lubisz.
No, rozwiń wątek.
No jaki lubisz? No jaki potrzebujesz samochód? Kombi, hatchback, liftback, van?
Ja wiele samochodów potrzebuję. Ja nie jestem dobrym, e, dobrą próbką badawczą.
Spo- znaczy to, to, co powtarzamy chyba od jakiegoś czasu. Spojrzyj na elektryczne samochody jako na pełne funkcjonowanie. Zapomnij na chwilę, że tam jest napęd elektryczny.
Mhm.
I zobacz, czy ten samochód ci odpowiada. Czy gdyby miał napęd spalinowy, czy byś takim samochodem chciał jeździć?
Mhm.
Bo dobrze ci się siedzi w środku, ma dobrą widoczność. Bagażnik jest...
Dobra, ale uciekasz. Cały czas uciekasz od tej odpowiedzi.
Właśnie nie. A jakie było pytanie?
Okej, keep talking.
Jakie było pytanie?
No pytanie było takie, jaki byś samochód zaproponował, który twoim zdaniem, być może marka, być może model, w perspektywie pięcioletniej będzie miał najmniejszą utratę wartości?
Myślę, że samochód...
Z obecnych dzisiaj, z dostępnych.
Myślę, że sa- samochody europejskie.
Tak?
Tak.
A na przykład Tesla byś się pominął w tym wypadku?
Myślę, że samochody europejskie, o i samochody, samochody koreańskie pewnie też. Zobaczymy, jak, jak, jak nowe Nissany będą się zachowywać. Ale te samochody, czyli tak naprawdę my...
W ogóle z, z Nissanem mogę ci powiedzieć, że jest taka drobna dygresja, bo byłem, e, jak dobrze wiesz, e, na premierze Ariyi, czyli nowego Nissana.
Mhm.
I tam jest ciekawostka taka, że wyobraź sobie, że w chwili obecnej będą realizowane dostawy, uwaga, dwieście pięćdziesiąt samochodów, które zostały już zamówione przez klientów, natomiast można powiedzieć zainteresowanie e, przewyższyło szacowanie Nissana, ponieważ poza tymi dwustoma pięćdziesięcioma samochodami, które zostaną dostarczone już do, do, do klientów, mają zostać dostarczone, bo podobno już są wyprodukowane, dzisiaj jeszcze nie możesz zamówić kolejnego auta. Musisz poczekać na cennik rocznika modelowego dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
I ceny prądu nie wpłynęły negatywnie?
No jak widać.
Nie wpłynęły. Yy, więc uważam, że ci producenci tacy, powiedziałbym, tradycyjni, czyli ci, którzy się wywodzą z, z biznesu motoryzacyjnego, w ich interesie będzie to, żeby zadbać o to, żeby ta reputacja ich produktów elektrycznych była jak najwyższa. Yy, w przypadku Tesli to jest dobre pytanie. Zobacz, że Tesla trochę sama napędziła rynek i tam jakby moim zdaniem Tesla nie musiała w pierwszym okresie w ogóle zabiegać o klienta. To był sexy gadżet.
Mhm.
Tak naprawdę w sensie samochodu. Każdy, każdy kierowca auta elektrycznego marzył o Tesli. No, znam wyjątki, które nie marzyły, ale jakby myślę, że większość kierowców, którzy chcieli mieć auto elektryczne, marzyło o Tesli. No, bardzo dobry marketing. Stąd ta wartość rezydualna z drugiej, z drugiej strony była trochę, trochę gdzie indziej. W sensie nikt się o to tak nie dbał, jak dba w przypadku samochodów e, użytkowych, flotowych, codziennych i tak dalej, bo to był inny klient.
Z Teslą, z Teslą jeszcze są, jest kilka innych związanych e, ciekawych e, sytuacji. Na przykład jeżeli zamówiłeś Teslę powiedzmy na początku tego roku, czyli wpłaciłeś, kiedyś się wpłacało pięćset złotych tej opłaty rezerwacyjnej, teraz się wpłaca tysiąc dwieście złotych. Ale dzięki temu masz gwarancję ceny. Jeżeli zamówiłeś taki model, który produkował się trochę więcej, powiedzmy sześć miesięcy, osiem miesięcy, bo zdarzały się takie przypadki, to e, Gdybyś ją zamówił dzisiaj, musiałbyś już zapłacić o jakieś czterdzieści tysięcy więcej. Wyobrażasz to sobie? Już jesteś zarobiony, już, znaczy jesteś, byłeś zarobiony na etapie złożenia rezerwacji. Co jest w ogóle niesamowite, jak pokazuje, jak ten rynek, no, wywrócił się, można powiedzieć.
No, słyszałem takie przypadki, gdzie samochód klasy premium po trzech latach jest niewiele mniej warty niż nowy zamówiony dwa lata temu. Produkował się dwa lata, ale była gwarancja ceny.
Mhm.
Jest tam różnica, była kilkanaście tysięcy.
Tak, no to jest, to jest niesamowite. Dlatego, no i teraz mówiąc o wartości też rezydualnej, e, faj, widzisz, że dotknęliśmy najpierw ja, później ty, to nie ma znaczenia kolejność, ale tej gwarancji ceny. To jest bardzo istotny czynnik, jeżeli zamawiasz nowe auto, którego jeszcze nie ma, które dopiero ma się wyprodukować. No to warto zwrócić uwagę, choć nie każdy mm, producent chce się na to zgodzić.
I teraz trochę kupujesz kota w worku, chociaż nie do końca, bo wiesz jakie auto, ale nie wiesz za ile.
No i to jest znowu bardzo ciekawy wątek.
Ryzyko.
Tak, to jest to ryzyko. E, czyli ta elektromobilność, to co powiedziałeś, znowu potrzebuje tych trzech, pięciu lat, żeby rzeczywiście to się ukształtowało, bo tego się dzisiaj wszyscy uczymy. To wracając jeszcze na chwilę ci przerwę, poczekaj sekundkę, no wracając do tego Nissana, o którym wspomniałem, o Arii, na której byłem premierze, e, wiesz, że dzisiaj oni dopiero będą pracowali nad tym cennikiem na dwa tysiące dwudziesty trzeci, bo gdybyś dzisiaj chciał zamówić, raz, że tego auta nie ma, ale gdybyś się chciał dowiedzieć, w jakiej będzie cenie, tego jeszcze nie wiadomo.
Przede wszystkim... Ale zobacz, jest jeszcze jeden ciekawy... Mhm. A czy nie uważasz, że w przypadku aut elektrycznych wartość rezydualna jest również mm, zależna od tego, jak bogata jest sieć ładowania samochodów elektrycznych? W kontekście takim. Dzisiaj, poczekaj, dzisiaj, ale poczekaj, gdybyś...
Nie wiem, czy się nie zagalopowałeś. Nie wiem, nie wiem, czy bym szedł tą drogą.
Dobra, powiedzmy, że kupujesz dzisiaj auto wodorowe na wodór. Samochód elektryczny z napędem wodorowym.
Tak.
Tak? Znaczy, tam jest napęd elektryczny, ale zasilany wodorem.
Tak.
Tak będzie precyzyjnie. E, I nic się nie dzieje w Polsce. Czyli masz jedną albo dwie stacje.
Mhm.
I masz tego dosyć za dwa lata.
Dobrze, tu masz rację. Wartość już spadnie bardzo.
Oczywiście wiem, elektro, elektromobilność jest na innym, na, trochę na innym poziomie dzisiaj, jeśli chodzi o rozwój infrastruktury ładowania.
Prawdopodobnie. Mhm. Tak.
Ale gdyby nagle kilowatogodzina była po dziesięć złotych, gdyby nagle, i gdyby nagle był to istotny bloker rozwoju elektromobilności, no to byłaby inna wartość rezydualna. Podobnie, gdyby ceny benzyny skoczyły dzisiaj bardzo, bardzo wysoko, albo regulacyjnie Unia Europejska wprowadziła tak restrykcyjne przepisy dotyczące emisji C O dwa, że samochody na przykład wyprodukowane przed rokiem dwa tysiące piątym nie miałyby, oczywiście przykładowo, nie miałyby racji bytu.
Mhm.
To ich wartość spadłaby znacznie.
No wiesz, no tutaj mówisz o, czy zupełnie o czynnikach ekonomicznych, na które nie mamy wpływu jako kupujący, jako społeczeństwo, no ale one zawsze mają wpływ na wartość rezydualną. Ja powiedziałem, że jakby tam wzrost infrastruktury być może niekoniecznie, ale możesz mieć rację. Zwracam honor.
Dziękuję.
No to za tydzień.
Cześć, Paweł.
Cześć, Michał.